W dzisiejszych czasach pojazdy samochodowe nie są fabrycznie zabezpieczone przed korozją, a warstwy lakiernicze ich podwozi są bardzo cienkie. Niczym niezabezpieczone podwozie ukaże pierwsze oznaki korozji już po kilku pierwszych latach użytkowania, a po dziesięciu latach należy liczyć się z tym, że nasz samochód może być nawet mocno skorodowany na całości podwozia. Należy więc rozróżnić tak zwaną konserwację podwozia na dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj konserwacji podwozia dotyczy samochodów nowych, w których należy nanieść odpowiednie warstwy konserwacyjne powierzchniowe oraz wstrzyknąć preparaty woskowe do wnętrza ramy oraz wszystkich profili zamkniętych pojazdu. Drugi rodzaj konserwacji należy poprawnie nazwać odtworzeniem warstw lakierniczych podwozia, a jego proces jest stanowczo bardziej złożony niż w przypadku nowych pojazdów. W skrócie wygląda on tak. Na początku myjemy podwozie i płuczemy wnętrze ramy pojazdu. Następnie przystępujemy do demontażu zbiornika paliwa, układu wydechowego, osłon termicznych oraz sprężyn i amortyzatorów. Kolejnym etapem prac jest zabezpieczenie karoserii auta z zewnątrz, zabezpieczenie newralgicznych miejsc podwozia takich jak kostki elektryczne i inne oraz wypiaskowanie całości podwozia wraz z ramą, mostami i wahaczami. Tak przygotowane i skrupulatnie wydmuchane podwozie poddajemy procesowi cynkowania natryskowego metodą łuku elektrycznego, a następnie pokrywamy grubo powłokowym podkładem epoksydowym, używanym w przemyśle okrętowym i charakteryzującym się bardzo wysoką odpornością chemiczną oraz mechaniczną. Do wnętrza ramy, która nie została wypiaskowana, stosujemy ikorol, czyli środek chemiczny reagujący z tlenkami i niejako kończący proces korozji w miejscach naniesienia. Proces wstrzykiwania ikorolu do ramy i profili zamkniętych powtarzamy trzykrotnie. Po epoksydowym podkładzie przychodzi czas na warstwę ostateczną, czyli uretanową powłokę Raptor. Teraz dopiero możemy przystąpić do procesu konserwacji, jak w przypadku nowych pojazdów, czyli zabezpieczenie preparatami woskowymi nadkoli, powierzchni płaskich oraz wszystkich profili zamkniętych oraz wnętrza ramy pojazdu. Tak przygotowane podwozie wystarczy już tylko zmontować, by auto było gotowe do drogi. Przyjmuje się, że ten typ konserwacji podwozia przewidziany jest na okres dziesięciu lat.